Bardzo Państwu dziękujemy za wszystkie wpisy na Facebooku, za wszystkie komentarze i pytania pod naszym wczorajszym postem, takim rocznicowym. 6 lat stuknęło pogodnemu porankowi w składzie Zygmunt i Asia. I Państwo pytali nas o następujące rzeczy. Dlaczego my kończymy pracę przed 10:00, bądźcie dłużej, pisze pani Marlena.
Dlatego, że następni czekają w kolejce, Kuba Mędrzycki.
Też chcą coś Państwu powiedzieć. <laughs>
Tak, ale myślę, że ten czas, który spędzamy z państwem, jest taki akurat.
Pan Marek pyta, dlaczego się mówi, że słońce wyszło zza chmur i dlaczego się mówi, że jak jest pochmurnie, to nie ma słońca? Panie Marku, bo język polski jest taki piękny, że możemy sobie pozwolić na to, żeby tak właśnie powiedzieć.
Wszystko jest oczywiście symboliczne i umowne, wyobraźnia.
Radio to teatr wyobraźni, ktoś kiedyś pięknie powiedział. No to uwaga. Ile osób pracowało nad realizacją Radia Pogoda, jak powstał program, a ile obecnie? Mniej więcej tyle samo.
Ha. Tak.
To jest pytanie od pani Małgorzaty. Ile piosenek zostało wyemitowanych w ciągu 6 lat w pogodnym poranku Radia Pogoda? Nie mamy brązowego pojęcia, już nie mówiąc o zielonych. No i na koniec jeszcze pytanie, ile lat ma razem obecny zespół Pogodnego Poranka w Radiu Pogoda? I tu możemy odpowiedzieć precyzyjnie, bo Zygmunt liczył.
No tak, policzyliśmy 186.
Czyli pod 200 podchodzimy.